Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa, jest ze mną Skonioł. Patrz, ktoś napisał do mnie cześć.
Siema.
Cześć. Sam się przywitałem. Jest ze mną zło. Cześć.
Tak, jest ze mną zło. I w przeciwnym teamie mamy dwóch moich widzów. Tak, no.
Sapphire.
Ale zło z nami nie gra, bo to jest duo ranked.
Dokładnie.
I to jest chyba mój czwarty mecz rankingowy tak ogólnie w tym sezonie. Znaczy wiem, że miałem... Nie, w sumie dwa mecze miałem w presezonie, więc to jest drugi mój ranked. Poprzedni ranked
Emerald for insight.
bardzo się starałem, naprawdę kierowałem ten mecz ile tylko mogłem, ale nie udało mi się nie samemu wygrać. Po prostu miałem za dużych nobów. No ale trudno, nie? Takie życie, tak się zdarza. No nie wiem, nie nagrywałem tego meczu, więc nie mogłem go wrzucić wtedy.
Opal for harmony.
To chyba z tobą zło grałem, czy samemu. Wiem, to było na streamie, to solo grałem.
Ale gdzie co?
Nie wrzuciłem go dlatego, że po prostu miałem wtedy w tle piosenki takie, wiecie, na licencji jakieś.
Emerald for insight.
Ej, Skonioł, co ty tam... Co my tu robiliśmy, ej? Bo nie wiem.
Nie wiem.
<laughs> Ja też nie wiem. Ja się zagadałem w ogóle, nie myślałem już o grze.
Cześć ciebie.
Co
Wszystko moja wina.
Opal for harmony.
was wzięło na rękieda?
Na wiem.
Co? Jak to nie wiesz?
Ona ma pink warda, także
With clarity.
trzeba to mieć na uwadze.
Co robi Rumun na komputerze?
Nie wiem.
Czyści kosz.
<laughs> To było wczoraj, mówiłeś. A w ogóle dałem radę z tymi tagami wszystkimi pozmieniać.
No wiem.
Wczoraj, nie? Like a boss po prostu. Zajęło to 3 godziny. No ale dałem radę. No ponad 3 godziny troszeczkę.
Pozdrawiamy tego gościa.
Brilliant.
Tak, Mr. White'a, Saita. Pozdrawiam go i w sumie... No i pozdrawiam go i to wystarczy chyba, nie? <laughs> Te pozdrowienia to i tak więcej
Ruby for vigor.
niż trzeba. Dobra. Tak jak wiecie, no... Sama postać, jaką jest Taric, została troszeczkę zmieniona teraz w update'cie. Niby ma lepszy late game, ale ja uważam, że mimo wszystko to właśnie jego early decydowało o tym, że był to taki dobry support, a nie to, że w late'cie miał po prostu...
For divinity.
No słabo sobie radził, tak? Słabiej sobie radził troszeczkę, bo nie miał damage'a.
Ruby for vigor.
No i generalnie dlaczego zielony? Tak jak już napisałem, dostałem taką właśnie skórkę od jednego z moich widzów, od sroczu.pl, którego bardzo serdecznie tutaj pozdrawiam.
You shall be crushed.
Troszeczkę tutaj nie pykła nam ta akcja. Ja już dawno nie grałem Tarikiem, zapomniałem w sumie. Znaczy może nie tyle zapomniałem.
A ja pierwszy raz zagrałem Aszką.
Opal
Okej.
Od czasów treningów bojowych.
Dawaj.
No tak, nie było mnie tam.
Ja ją tak ładnie złapałem. Jesteśmy na TS-ie, powinniśmy ich ścisnąć.
with clarity.
Niech tylko podejdzie dosłownie. Dawaj, dawaj, dawaj. Nice.
Emerald for insight.
Ja tu będę ją męczyć regularnie, nie dam jej farmić, znaczy postaram się przynajmniej. To będzie dla niej ciężkie, ale... Znaczy dla niej, dla Weni. Nie mówię tutaj o nim. No kurde, no ciężko mi tutaj się wypowiadać, no. Wiem, że to mój widz i to inaczej powinno się odmieniać.
Dla niej. Może jest transwestytą.
Słucham?
Może jest transwestytą.
Sapphire for divinity.
Nie zrozumiałem, co powiedziałeś, sorry.
Może jest transwestytką.
A, no tak, może jest transwestystką. Byłoby słodko wtedy. To byłoby coś dla Marcela. Jednego.
Co jest
Brilliant.
O, mają warda tutaj.
transwestytką?
Widzę, troszeczkę się przestraszyli tego, że to Wayne tak tutaj biłem ostro. Ale dla nas to dobrze, bo szybko im się wardy skończyły. Przez to.
Opal for harmony.
Nie widzą tutaj w sumie dżungli, co się dzieje na dżungli. A my widzimy, bo mamy tego warda. Znaczy mniej więcej widzimy, bo tribush jest niezwardowany. Ale to już potem dopiero się zajmiemy takimi rzeczami. Na razie trzeba skupić się na last hitowaniu przede wszystkim i
Sapphire.
No właśnie.
połkowaniu Wayne, bo to jest bardzo ważne tutaj. Żeby nie dać jej za bardzo tu się nafarmić, bo ona potem będzie strasznie męczyć nas.
Emerald for insight.
Staram się ją tutaj jakby trzymać na dystans. Troszeczkę agresywnie gram, no ale taki powinien być właśnie support Taric.
Brilliant.
Taric na supporta to bardzo agresywny powinien być.
Agresor.
Przede wszystkim to jest agresywny pick. Szkoda, że już tutaj sobie nie dodaję
Ruby for vigor.
w tym momencie ten Taric many jak uderza, bo kiedyś to fajnie się wtedy nim grało. Bardzo nawet przyjemnie bym powiedział, grało się nim na solotopie pod AD carry, znaczy AD carry, no pod AD po prostu powiedzmy, tak? Taki off-tank troszeczkę. Był wtedy mega mocny, bo naprawdę mógł cały czas walić te stuny, cały czas miał manę, mógł się leczyć, walić W, ulti, no to było mocne, ale mało ludzi tak grało. Ja też nie przepadałem za tym za bardzo.
Brilliantly.
No i no generalnie mi się nie podoba ten, moim zdaniem, troszeczkę nerf, jakby nie patrzeć, który dostał Taric.
Sapphire for divinity.
Jeszcze bardziej nie podoba mi się nerf na innej postaci. Na Nidalce.
Mi na tryndzie.
With clarity.
Dawaj, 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 dawaj. Nice.
Ruby for vigor.
Nice, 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 nice. Dobra, sorry, tutaj cały czas jestem gankowany w pokoju, także troszeczkę musiałem wyciszyć się i nie mogłem przez to za dużo zrobić, sorry.
Emerald for insight.
Mama cię gankuje.
Sorry, Skonioł. No, mama mnie gankuje.
No nie, dobra.
Z jakimś jedzeniem.
Też bym chciał.
A to nie każdy może dostać.
Opal for harmony.
Widzisz? Tylko wybrane osoby. Dobra.
Jejku.
Myślę, że możemy już spróbować ich tutaj nawet dopaść. Jak już będzie ulti, to spróbujemy, co? Masz z tym minionem ulti, tak jak ja?
With clarity.
Okej.
Następnym?
Z tym.
No to proponuję, wiesz co, zużyć go na Vayne.
To dawaj. Teraz czy kiedy?
Tylko, tak, na razie trzymaj, nie puszuj przypadkiem, dobra? Bo wiesz, chodzi o to, żeby te miniony jak najdłużej tu zostały, żeby oni podeszli, ale przed ultem oczywiście swoim.
Sapphire.
Szybko. Będę raz się. Kurde, no nie no.
Dawaj, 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 dawaj ją!
Ruin.
Wyszła bardzo daleko. Nice. Very nice.
A jak?
Po prostu takie combo weszło. Nie mieli szans po prostu, nie?
Nie miał szans.
Vayne za daleko wyszła zdecydowanie, nie powinna tak wychodzić, jeżeli ja byłem niewidoczny.
For vigor.
Głupia Wayne.
Nie no, nie będę tak mówić.
Po prostu głupia.
B. Ale to już było głupie, nie? Ze strony Sony.
No to są głupie widzowie.
Function and stylish.
Nie wszyscy są tak mądrzy jak my.
Nie no, nie chcę tutaj. Nie chcę tu flameować swoich widzów.
You face unblemished power.
Okej, no to ale ja ich mogę.
<laughs> Nie no, nie rób tego. Dobra, zostawmy, co?
No dobra, przepraszam ich. Czekaj, no dobra.
No dobra, bo a, no tam zresztą.
A te miniony.
O, Skonioł jeszcze ty zniszczyłeś, lol.
Opal for harmony.
<laughs> No właśnie zrobili to po którymś patchu, że nawet jak minion zniszczy, a ty ostatnio uderzyłeś, to do ciebie zalicza.
Fajnie.
Co teraz sobie kupić? Helm? Mam 3000.
Proponuję... No nie wiem w sumie, co teraz składa się, ale Infinity chyba.
Kostur kupię?
No możesz Kostru w sumie.
Kupię tak, o. Prawie buty. Buty mam. Jest spoko.
Brilliantly.
Dobra, dobry ranked na razie tutaj się wyłania. Ale to jeszcze nie wiadomo, to jest dopiero early. 10. minuta, to jeszcze wszystko może się zmienić. No jak widzę, mid też jest pusznięty, także tutaj mamy mniej więcej taką przewagę.
No, 3-0 na razie.
Może coś nam się uda tu zrobić jeszcze fajnego. Jakąś fajną akcję wyprowadzić.
Emerald for insight.
A multi?
Zobaczymy. Też mam.
Ja nie wiem, co twoje robi.
Moje zadaje obrażenia i dodaje ten statystyki tobie zwiększenie generalnie.
Okej.
Brilliantly.
Ona już prawie nic mi nie robi w sumie. Ta Sona. Ja tu spróbuję. Na razie jakbyś tak troszeczkę nie puszował, ja spróbuję tu zwardować blue.
Okej.
Mam takie dwa dobre, myślę, wardy. Dające tutaj troszeczkę
Opal for
Może sobie poczekamy chwilę.
widoku na to, co się dzieje.
Mi się akurat pasek naładuje. Tak ładnie mi się naładuje, bo już mam...
O, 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 patrz, Ryze idzie.
Gdzieś? To idzie.
Dobra, idę do ciebie.
sapphire for divinity.
Ulti użyć?
Nie, na Sonę nie warto.
Jeszcze nic nie. Będzie <laughs> jej ulti.
Dawaj, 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 dawaj.
Gems hold
W nią, ultuj. Fuck. Sorry, sorry za KS-a. Nice.
Spoko.
Sorry, że zabiłem, ale bałem się, że wiesz, nie dasz rady zabić, nie?
Light.
I padniesz.
Light, ja w ogóle ślamiłem, że nie włączyłem sobie potiona.
emerald for insight.
I też trochę źle zagrałem. Dobrze, że przeżyliśmy to. Kurde, jestem nubskim supportem, który kradnie fragi.
Tak.
<laughs>
Już go nie ma tam.
Trochę niebezpiecznie w każdym razie. Jest dalej.
Sapphire for divinity.
Wiesz co, powinniśmy to zostawić i się cofnąć chyba. Bo tu nie wiadomo, co tu może iść.
No dobra. Chyba, że... No dobra. Strzela.
Wariat. Oho.
No co?
Jakiś ryze do nas idzie?
Już ryż idzie.
Może oni na smoka? Nie wiem w sumie.
No.
Dobra, biorę te budki Merkurego.
Taki wiec jest.
Sobie tutaj jeszcze złożyć. No poleciałbym w to, tylko...
Brakuje mi 5 golda. Czekam.
Okej. Też chwilę poczekam.
With clarity.
Na razie wardów kupować nie będę.
Cześć, Salat.
No siemanko. Jakbyś mógł wyjść, bo gram sobie teraz ze Skoniołem Rankeda i nie chcę, żebyś trollował w pewien sposób.
Okej, spoko, spoko.
<laughs> Nie chcę, żebyś trollował.
Ruby for vigor.
No, bo wiesz, troszeczkę to przeszkadza. Jesteśmy na takim kanale akurat teraz bez hasła, bo Bo jakoś tak mało osób dzisiaj u nas na TS-ie było.
Emerald for insight.
Chcieliśmy, żeby ktoś do nas przyszedł, dlatego w końcu zdecydowaliśmy się, przynajmniej ja na rękę, no nie wiem jak Skonioł <laughs> chciał czy nie chciał, ale tak wyszło.
Chciałem.
No dobra. Stój, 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 stój.
Czekamy na nich, bo
Poczekamy, oni podejdą, myślę.
no nie mają. Boją się.
Idą, idą na mida. Dobra, to wiesz, ja czekaj, czekaj, walnę to i teraz ty walnij, no, nice.
Brilliant. Opal for harmony.
No ziomek, ziomek, błagam cię. No, tyle razy go pingowałem, że tam jest niebezpiecznie, no fuck.
Pingowałem. Też mu pingowałem.
Ruby for vigor.
Użyłbym multi, ale szkoda. Takiego na psa żeby ratować.
No to za dużo ich, wiesz co, cofnijmy sobie lepiej.
I will
Przestraszył się.
No WW powinien pusznąć zdecydowanie.
Emerald for insight.
No, good job. Dobra. O!
Nawet nie.
Oj, fuck, nic nie weszło. Szkoda.
Sapphire for divinity.
No uważajmy, ten Xin jak się wrzuci to teraz to będzie lipa.
No ja jestem papierem.
Chodźmy tutaj na tego, w stronę Warwicka.
With clarity.
Patrz, gonią za tobą, co za... Jakie loły.
Ładnie.
<laughs> Jeszcze zabiłem, no. Niechcący to już było, ale nic nie poradzę.
Opal for harmony.
Sądziłem, że tak szybko się złoży. Mogłem sobie odpuścić z tego ulta, ale...
Dobra, nie ma sensu, bo takie gonitwy się skończą.
From coals to diamonds.
O nie.
Nice.
Ulti miało być w Wayne, <laughs> ale nie pykło. Ale skorzystaliśmy na to.
Też dobrze.
Functional and stylish.
<laughs> Lol.
Musiałem już flashować, bo pod ten za blisko.
Ale ich ciśniemy, masakra.
O kurwa.
Or
Padniecie.
Nie. Co, oglądasz nasz mecz?
Padniecie.
Nice.
Nie, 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 nie. Na Elohell, nie? Wiesz, na tej stronce, co wrzucają, pojawił się taka ciekawostka, że zawsze
No.
Ja bym cofnął, bo zaraz skaczę.
jak dresz, że Nunu zawsze dropi dwie dusze, nie?
Mają warki.
Za, wiesz, za tego, bo ma za te Yeti, za tego małego, nie?
Mhm.
No.
A Sejuani dropi tylko jedno, bo tylko dlatego, że jest ruda.
<laughs>
<laughs> Lol. Pozdrawiam Barta. <laughs>
For vigor.
Może bota teraz trochę pójdziemy.
Ej, jest 17 minuta, a my już pchamy tutaj, patrz, inhibitor, nie?
To jest ponoć sprawdzone, nie? No tutaj piszę, że to dlatego, że w
LOL! <laughs> Lol.
For harmony.
internecie jest mem dlatego, że ludzie nie mają duszy, nie?
Mhm.
<laughs> A Sejuani jest ruda.
Chodź na ryża.
Idę.
Współczuję.
From coals to diamonds.
Mam go zabić?
No dobra.
Okej. <laughs>
Chodź na bota.
Support zabija tutaj 306, nie?
Chodź tu na bota.
Ty masz?
Idę, idę. No.
Manamuna sobie kup.
Emerald for insight.
Bo Tarikiem to ciśnij.
No. Nie no, Manamuna nie będę tutaj składać to. Lepiej pod tanka polecić, tak czy siak.
Magic has ruined this land.
No tak, stawiam, że jeszcze parę minut. Parę minut i koniec.
Półtora minuty i będzie surrender, tak też tak myślę.
No chyba, że są twardi.
With clarity.
Słowa.
Dzięki. <laughs> Last hity się przydają. Ojej, patrz, jaki damage ma. Ojej.
Kurde. Ej, bo zaraz padniesz.
<laughs>
<laughs>
Ale wygląda.
Ojej, a groźna jest, ej.
Ruby for
Wariatka. Boże, ten damage, ej. Zabij ją. <laughs> Ojej. Przykro.
Gems hold their edge.
This is Saladkutwa, baby. Oh yeah.
I will weep for you.
No, chodź, ziomek, chodź.
No idą do nas, chodź sami.
No, ojej, no, damage. That damage.
Ryż idzie.
You face unblemished power.
Wiesz, co to znaczy? <laughs> Lol. Wiesz, ile za niego golda dostałem?
Ile?
91.
<laughs>
Brilliant.
No po prostu... Jeszcze nigdy tak dużo nie dostałem chyba.
You shall be crushed.
Dobra, Skonioł nie warto. Patrz, o tu darmowy frag. <laughs> Jeszcze kryt wpadł chyba, co?
No. Coś co chwilę mi kryty.
Magic ruined this land.
Chyba przez te runy jej.
Opa. No chyba tak, dobra, to już lepiej nie ryzykować, bo Xin to jednak Xin, mimo że po nerfach teraz. Patrz, pod co on idzie, pod gówno w ogóle.
To jedziemy.
Emerald for insight.
<laughs> Lol. O, GG, surrender. No dobra, także tutaj się z wami żegnam i pozdrawiam moich widzów. Na razie, cześć.
Noob team, a oni sami ranili na line.
<laughs> Na razie.